Znajdujemy się w Małopolsce, na ziemi kalwaryjskiej, we wsi Stanisław Dolny Dolany, która rozpościera się właśnie za mną. W tle widzimy jeszcze piękne, wiosenne, babiogórskie śniegi. Zapraszam Was na dzisiejszą wyprawę. I dotarłem do Dolandii, a ze mną są panie.
Pani Weronika.
Emilia. Dorota.
Mhm. Czym jest Dolandia?
Miejscem spotkań, miejscem ciekawych zajęć,
Rodziną.
Mhm.
wsparciem dla dzieci, które tego potrzebują.
Generalnie dzieci są dobrze zaopiekowane, tak?
Tak. Tak, zgadza się.
No to zaraz zobaczymy, jak się bawią.
Super. Tutaj mamy salę, w której najczęściej zajmujemy się z dziećmi jakimiś e, pracami plastycznymi i różne rzeczy manualne, no ale też dzieci kolorują, mamy i kredki, i książeczki, no wszystko tutaj dookoła to są praktycznie dzieła dzieci, tak? Czyli te poduszki z biegunki, spokój, cisza, <laughs> dokładnie.
Mhm. I co? Spokój, cisza, tak? Dobra. To chodźmy dalej. Chodźmy dalej, zwiedzamy Dolandię.
W drugiej sali najczęściej bawią się małe dzieci, ale nie tylko. Mamy gry planszowe.
Zajrzymy do szafki.
Tak, na przykład o, Dixit. Przykładowa gra, która działa fajnie na wyobraźnię dzieciaków, no ale też na, na emocje najmłodszych. E, na korytarzu najczęściej gramy w tenisa stołowego, w siatkówkę, w jakieś takie e, gry nożne. No i po drodze chodzimy sobie do kuchni, gdzie dzieciaczki mają głośno, głośno, ale dzieciaki mają możliwość zjedzenia sobie czegoś ciepłego, kiedy do nas przychodzą.
Troszkę głośno, bo dzieci się bawią, tak? Jest kuchnia.
I zupka, i drugie danie zawsze zdrowo.
Mhm.
Dbamy też o to, żeby dzieci miały i witaminki, więc i jabłuszka i tak dalej.
Dobra, idziemy do dzieci, tak?
Do dzieci. Dzisiaj akurat na dużej sali, na której najczęściej są specjaliści, bo mamy też zajęcia specjalistyczne dla dzieci.
Zobaczymy. Na dużej sali.
Dobrze, gabinet pedagoga, tak?
I pedagoga, tak?
Pedagoga.
Tu jest logopeda.
Idziemy. Logopeda. Logopeda i,
Tak? I mamy sekretariat.
i sekretariat. Wszędzie myszkujemy, wszędzie zaglądamy. I dzień dobry do sekretariatu.
Pani. Tu mamy sekretariat,
Jest sekretariat, a mnie oprowadza pani Ewa Pacut.
Ewa Pacu.
To z panią Ewą jeszcze pójdziemy do kuchni, tak?
Tak, idziemy do kuchni, a jeszcze tu mamy gabinet y, terapii ręki.
A, czyli tu odbywają się jakieś imprezy okolicznościowe, tak?
Tak. Tu są realizowane projekty, takie jak mieliśmy projekt od juniora do seniora.
Mhm.
Tak.
To jest kuchnia taka ogólnodostępna dla kogoś, kto tutaj wynajmie, czy jak to wygląda?
Tak. Znaczy się tu, tu gospodaruje Stowarzyszenie Kuchni.
Aha.
Tak, wszystkie panie mają badania porobione.
Czyli można tak, piec jest do chleba, piekarniki, palniki, odciągi.
Tak. No, tak. Tak. Tak, wszystko jest.
No ja nie jestem inspektorem sanitarnym, ale wszystko mi się podoba.
No. I jeszcze muszę panu, muszę panu dać takie właśnie, no nie wiem, czy tam do pana dotarło. Tak wyglądał budynek w dwa tysiące jedenastym roku, jak zostałam sołtysem, a tak wygląda teraz.
A, to nawet nie trzeba przesyłać, bo teraz sobie obejrzymy. No, powiem szczerze, że potężna różnica. Jesteśmy dalej w Stanisławiu, w Dolanach.
Mm. Stanisław Dolny, przysiółek Drabosz.
Jak się tu mieszka?
<laughs> Jak się tutaj mieszka, to można zobaczyć dookoła przepiękne widoki. Codziennie rano pięknie widać Babią Górę, świeże powietrze, a co najważniejsze, wspaniali sąsiedzi.
No właśnie mówiłem.
Dobry, dobrzy, pomocni, yy, uprzejmi.
Wygląda jak raj na ziemi.
No, jest fajnie.
Dobrze, jedziemy dalej. Kolejnym punktem na mojej trasie był budynek, który przykuł moją uwagę z racji zmiany swojego wyglądu. Pamiętam, że jeszcze niedawno był pozbawiony elewacji i opustoszały. Po wygooglowaniu okazało się, że jest to dom pięknej miłości, który organizuje spotkania dla katolickich singli. Niemalże w bezpośrednim sąsiedztwie Domu Pięknej Miłości znajduje się szkoła podstawowa, przy której na chwilę również się zatrzymałem.
Muszę odnotować, że na swojej trasie spotkałem wielu życzliwych mieszkańców Stanisławia Dolnego, którzy zresztą nie mieli nic przeciw temu, bym przyglądnął się ich ogrodom. Oto kilka z nich. Polskie wsie zachwycają zwykle małą architekturą sakralną. Nie inaczej jest na Dolanach, gdzie dodatkowo nasze oko może cieszyć kilka pięknie odnowionych kamiennych kapliczek. Kończąc mój pobyt w Stanisławiu, zapraszam i Was do jego odwiedzenia.